Siemanko, witamy w kolejnym odcinku naszego Kółko i Krzyżyk i witam Was bardzo serdecznie ekipa z kanału Żużlowy Degustator, czyli Piotrek
Siemanko.
i Rafał. No cóż, przechodzimy do kolejnej potyczki między nami. Wynik na pewno znacie, nie ma sensu go tutaj przypominać, no ale cóż, spróbujemy, kto nie próbuje, nie wygrywa, więc Piotr, nie przedłużamy. Losujemy następne plansze, zobaczymy, co tym razem nam się trafi.
No to lecimy, tak jak mówisz, nie ma co przedłużać, zatrzymuj machinę i będziemy działać.
Nie ma sprawy. W międzyczasie chciałem Was zachęcić, drodzy widzowie, do zostawienia łapki w górę pod tym materiałem, a Piotrek może zrobić stop. <laughs>
No, jest i włókniarz.
O! Jest i Lancut. <laughs>
Chociaż no ten dół taki może być lekko ciężkawy, ale
Mhm.
śmiało. Nowy odcinek, nowi zawodnicy, znaczy mogą być ci sami zawodnicy.
Tak, nowy odcinek, nowi zawodnicy, więc Kolejarz Rawicz, Włókniarz Częstochowa, Damian Dróżdż. <laughs>
Zawsze zaczynasz w ten sam sposób.
Zawsze. Tak.
A to wbrew pozorom nadal nie jest takie łatwe. Więc WTS GKM Gleb Czugunow.
Okej. No widzisz, no i problem się pojawił. No dobra, ponieważ nie wymyślę nic innego, wiem, że nie ma zawodnika, który jeździł w Landshut i we Włókniarzu, więc nie ułożę tej linii, to jest problem. Przynajmniej jeszcze takiego nie odkryliśmy.
No właśnie, po pierwszym odcinku widzowie nam pewnie w komentarzach napiszą, że Landshut i Włókniarz, ktoś tam.
Dobra, Artem Łaguta, Włókniarz GKM, masz, baw się. Musisz znaleźć teraz Rawicz i Sparta i później Sparta i Landshut. No, dawaj.
Mhm.
Mhm. <laughs>
No ale przez to, że tu bym coś dał, ale nie chcę sobie marnować na następne te kolejki.
Mhm.
Dobra, Okoniewski.
Dobra. Teraz ja muszę wymyślić Łódź i Rawicz. Pewnie ktoś taki tam był.
Mam nadzieję, że Okoniewski jeździł w tej Łodzi, bo jak nie, to...
Nie, no chyba był.
No był.
No, zgadza się.
No. Masz coś dalej?
Mm-mm.
Landshut Devils jak zwykle pogromca wszystkich punktów.
Ty, a Hans Andersen nie jeździł w Łodzi?
Jeździł pewnie.
No właśnie.
Też.
No pewnie, że tak. Hans Andersen, Włóci Rawicz. <clears throat>
No to teraz masz trochę tych miejsc, gdzie mógłbyś to zakończyć, więc muszę się postarać. No myślałem, że już będzie tak w miarę luźno. Więc muszę znaleźć pewnie tutaj. No to jak idziemy tym tropem, to Scott Nichols.
Okej.
Nie jestem pewny, że on jeździł we Wrocławiu, ale Scott Nichols jeździł jakby wszędzie, więc
Jest duża szansa, że tam również był. No więc teraz
wydaje mi się, że ostatnio coś oglądałem i był tam Scott Nichols w barwach Wrocławia.
bardzo możliwe.
Jeździł, o Boże, od 2.1 do 2.4 i jeszcze 2.9.
No.
No to dość długo.
Landshut Sparta. Nie wiem, Piotrek, nie rzucam, nie mam pojęcia.
No to ja rzucę, że Kim Nilsson może, ale wątpię, że on był kiedyś we Wrocławiu.
Nie wydaje mi się.
Też mi się nie wydaje, ale może miał tam jakiś kontrakt taki, wiesz, w stylu i tak nie pojedziesz.
Nie.
Nie miał? No w ogóle według angielskiej Wikipedii to on niewiele tych kontraktów miał.
No, ale nie ma tam Wrocławia.
Nie ma tam też Gniezna, jeździł w Gnieźnie. No dobra, nie ma nic o Kimie Nilssonie i jego kontraktach.
No nie ma nic, dobra, no to remisujemy tą partię. Dobra, dawaj dalej.
Tak jest, dajemy następną, nie ma co przedłużać.
Nie ma sensu. Stopuj.
No, ta plansza może być bardzo ciekawa.
Owszem.
Gorzów, Lublin rzadko widziane na naszych grach, ale fajnie, że się wreszcie pojawiły. Unia Leszno też jakoś nie mega często, nie?
Mhm, to okej, tak, no to Janusz Kołodziej, Unia Leszno, Unia Tarnów.
Janusz Kołodziej.
Najzabawniejsze jest to, że to są totalnie dwa kluby, w których występował. <laughs>
Start Gniezno, ROW Rybnik, Mikkel Jepsen Jensen na przykład.
No tutaj mi będzie pasował Troy Batchelor. On jeździł w Rybniku?
No jeździł w Rybniku na 100% jeździł, to nawet nie ma co sprawdzać.
No.
I co, Unia Leszno?
Tak, tak.
Okej, Unia Leszno i Motor Lublin, Jarosław Hampel.
Dobrze. To teraz Unia Tarnów, Stal Gorzów. Wiesz co teraz będzie? Wiesz co teraz będzie?
Wiem, Tomasz Gollob.
Uwaga! Tomasz Gollob! <laughs>
Start Gniezno, Unia Tarnów.
Wiem, mogę powiedzieć za ciebie?
Nie, bo ja też wiem. Chyba.
No to powiedz.
Peter Kildemand.
A jak myślę, że powiesz Ernest Koza. <laughs>
O nie! <laughs> W sumie racja, nie? W sumie racja.
Motor Lublin Start Gniezno.
No, Robert Lambert?
Nie, nie, już drugi raz tak nie powiem. Teraz sobie przypomnij, Rafał, co tam było. Co tam było?
Co to mogło być, nie?
Uważaj teraz. Matej Żagar.
O, dobre, dobre, to w sumie dobre, nie?
<laughs> Na problemy Żagar. No już nie wygramy tej partii. Nie rozegramy, nie rozstrzygniemy.
No, ty jeszcze możesz. Jeszcze możesz, No dobra, no to jakby tutaj.
Rzuć i jedziemy dalej. No.
No co, Motor Lublin i Stal Gorzów, Bartosz Zmarzlik.
Okej, dawaj następną.
No, ta była fajna, znaczy łatwa.
No, to prawda, stop. O, tu też dobre rzeczy. O, tutaj dobre rzeczy.
Derby. No, takie to połącz.
Dobrze, to Toruń Leszno, Tobiasz Musielak. Daj mi go tu, nie było go w tym odcinku.
Toruń Leszno, Tobiasz Musielak.
No.
Gorzów Opole, Kamil Brzozowski.
Okej. Toruń, Gorzów. Patrz, i Tomasz Gollob już był. <laughs>
Toruń Gorzów jest dużo.
Wiem. <laughs> Tylko nie pamiętam. <laughs> Rune Holta.
Toruń Gorzów Rune Holta.
Mhm.
Toruń Falubaz, Marcin Vaculik.
Okej.
On był też w Gorzów, <laughs> Toruń.
Zgadza się. Leszno Rzeszów.
Przypomnij mi, zużyłem już. A dobra, nieważne.
Tak, ty Leszno Rzeszów, Niki Pedersen.
O, no dobra. Kildemand już był, tak?
Tak, Kildemand już był.
Okej, bo wszędzie...
Dasz go poprzednio, jak powiedziałem, że Ernest Koza. <laughs>
No właśnie, bo on wszędzie pasuje ogólnie, nie?
Tak.
No i znowu Leszno Opole. To czy to nie było w poprzednim tym odcinku?
W odcinku?
Leszno Opole?
Who knows?
I chyba nikt nie wiedział. Więc będziemy się głowić od nowa. Albo polecimy tutaj, tylko Falubaz z Opolem to bym miał. No dobra, zaryzykuję. Jakob Thorssell, Falubaz i Opole. Jeździł w tym w Falubazie na 100%.
Tak?
No jeździł 17-18.
Dobra, no to teraz muszę wymyślić Faluba z Rzeszów.
Albo Leszno Opole i wygrać.
Ustaliliśmy, że nie znamy tego zawodnika.
No, pewnie jakiś jest, nie?
No na pewno jakiś jest. Nie wiem, coś, jakiś Adam Kajo, <laughs> coś takiego. Nie, oczywiście to nie jest mój strzał, nie? Ale mówię, że coś w tym stylu pewnie by to było.
Pedersena nie było?
Pedersen był. Unia Leszno, Rzeszów.
No to Greg Hancock.
No, Hancocka nie było, tak mi się wydaje. A wydaje
No, skoro mówisz, że nie, wydawało mi się, że był, okej.
mi się, że jeszcze Luke Becker by pasował.
Nie jestem pewny, czy on jeździ w Rzeszowie, ale zobaczymy.
Wydaje mi się, że jeździł w Rzeszowie wtedy co Hancock, bo Hancock go tam wziął jako takiego swojego ziomeczka. No. To jeszcze ci muszę zablokować tutaj Gorzów i Rzeszów Rafał Karczmarz.
Okej. No i co? I jedź dalej, bo nie wymyślę tego gościa.
Dobra, czyli trzecia plansza i nadal jest 0-0.
Najbardziej wyrównany pojedynek jak do tej pory.
No.
Stop.
O proszę.
O proszę.
Kluby nie do końca ekstraligowe.
O.
Wilki Krosno co prawda teraz są, ale no może być ciekawie.
Dobrze. Tak, poproszę Unia Tarnów, Lokomotiv Daugavpils w bramce Kim Nilsson.
Dobre. Tylko nie wiem, czy on jeździł w Daugavpils.
Jeździ.
Jeździł?
Mhm.
Jesteś taki 100% pewny tego?
Tak.
Jeździł w Landshut, ale... A, no i teraz nie ma znowu jego tych klubów, nie? Bo już go mieliśmy sprawdzać.
Jest, z 17 roku chyba.
Zaraz się okaże, że i wsparcie Wrocław był.
No jest, to nawet na Facebooku znalazłem. 2017 rok. No. Git.
Gdzie ty to masz? No dobra, coś tam widzę. Timo Lahti, Kim Nilsson, Kylmäkorpi, Łogaczew, Kowati, Lokomotiv.
Szkoda, że Kowaty się nie maczuje z żadnym innym klubem.
No, ale Siergiej Łogaczew się już by maczował.
Mhm. No dobra, dawaj.
Dobra, czyli ustaliliśmy, że Kim Nilsson się zgadza.
W Lokomotywie jeździł. Tak, 2017 rok.
No dobra, no to polecimy Start Gniezno Kolejarz Rawicz.
Wojciech Lisiecki.
Okej, Start Gniezno, Orzeł Łódź, Marcin Nowak. <clears throat>
I po co mi Gniezno zabierasz? Teraz muszę szukać Wilki Krosno i <laughs> Kolejarz Rawicz, to nie będzie takie łatwe.
Bo nie chcę, żebyś wygrał.
No, ale możesz też nie wiedzieć, więc to jest jakby plus tego całego przedsięwzięcia. Chociaż jakbyś wiedział, to byłoby trochę przykro. Tylko że ja i tak muszę tutaj lecieć, żeby cokolwiek sobie zrobić, więc... Dobra, najwyżej przegram. Wacław Milik? Jest jakaś szansa, że on w Rawiczu jeździł? Ja już go chyba kiedyś strzelałem w takim kontekście
Bardzo prawdopodobne.
i pamiętam, że nie trafiłem, więc...
Masz go?
Ta, ale w Rawiczu nie jeździł.
Dobrze, ale ja znam zawodnika, który jeździł w Rawiczu i w Wilkach.
No to wygrałeś w takim razie.
Damian Dróżdż.
No tak, no jeździł. To racja, że jeździł. No to prowadzisz 1-0 i
Pierwszy raz, pierwszy raz. Coś mi się wydaje, że ten odcinek pójdzie jako pierwszy, kurde. <laughs>
masz historyczną szansę, żeby nie przegrać.
Dawaj. To była czwarta plansza, więc lecimy dalej.
No dokładnie.
FL Fredrik Lindgren.
FL to jest takie księstwo Liechtenstein, ale ja powinienem zaczynać w ogóle, mistrzu malinowy, bo ty skończyłeś ostatnią planszę punktem, więc
Tak. Fakt. No to sobie weź tego Lindgrena, jak chcesz.
nie no, wezmę sobie jakieś dwa teraz strzały. Tylko muszę popatrzeć, gdzie by tu można było strzelić. Tak zacząłeś od FL, a tu niewiele jest do strzelania, <laughs> powiem ci. Ciężka plansza się trafiła. To ja dam Fabian Ragus jako mój pierwszy strzał, teraz twój Fredrik Lindgren i teraz ja będę gdzieś tutaj próbował coś ukuć.
Mhm.
Dam KN Kim Nilsson.
Zobacz, gdzie jeździł. <laughs>
No to jest ciężkie sprawdzić, gdzie jeździł, bo nie ma jakby wykazu klubów. Dobra.
Dobrze, to był taki zawodnik Kenny Larson, KL.
O, był.
Ten, co się poszczelił, chłopak.
Był. I teraz muszę cię tu gdzieś przyblokować, bo będzie Lipton.
Mhm.
Tylko to może nie takie łatwe. Wojciech Lisiecki, WL.
Zgadza się. KC Krzysztof Cegielski.
No. Owszem.
O Boże. ZH Zdenek Holub.
Okej. Tylko teraz fajnie sobie strzeliłem, ale co dalej? ZC Zak Cook.
Zach Cook. FCF Facundo Cuello. <laughs>
<laughs> Okej, jest i Facundo Question. W poprzednim odcinku nie było Question, ale był Batalia. Dobra.
Tak.
AC Anton Karlsson.
Przez K się pisze.
Kurde, faktycznie. O Jesus.
To uznajemy, że nadal jest twoja kolej, czy już ja mam strzelać?
No nie, no to jedziemy dalej, ty jedziesz.
No okej, no to ja dam...
Przestrzeliłem.
Okej, czy ja w takim razie sobie powiem, że ci tu od razu zamknąć linię Mateusz Cierniak.
Dobrze.
Tak.
Kurde, nie mam pojęcia. Dobra, trzeba iść gdzie indziej. Nie wykminię tej linii tutaj na oko z KR i z WN.
KR to jeszcze by było, ale WN powodzenia.
ZR Zbigniew Raniszewski.
AL Antonio Lindbeck.
Mhm.
Nie wiem, po co ja to zrobiłem w sumie, ale
No ale zrobiłeś. To niewiele zmienia, bo ja mam FN albo AC, którego już przestrzeliłem, <clears throat> albo ewentualnie ZL i ZN, co też niewiele zmienia.
no.
<laughs> Ciężkie się trafiło, panie Piotrze.
No nie najłatwiejsze, tylko że ty masz tą swobodę, że jak nikt nie ułoży linii, to wygrasz.
Dlatego, wiesz, jest git.
A ja muszę tutaj coś próbować robić, ale będziemy walczyć.
Dobra, FH Filip Hjelmland.
Dobre.
MR Marcin Rempała.
Mhm. ML Marek Latosi. Blokuj się tam.
Sprytne. Albo Mark Loram.
Mogło być, no. <laughs>
FG Fernando Garcia.
Okej, MN Marcin Nowak.
No. MN to owszem. KG Kacper Gomólski.
Okej, MH Marek Huśko.
No, lecisz mi tutaj te, że teraz muszę poszukać MG.
Tak, bo widzę, że znam kilku pod rząd. No.
MG. Michał Gruchalski.
Kurde, no. <laughs> Myślę, że sobie nie przypomnisz. Ech. Tak blisko brakowało, no. Dobra. Tutaj też WG, znajdziesz coś na WG? Ten. Tylko teraz czy on jeździł na żużlu, czy tylko był znany z tego, że był ojcem dwóch sławnych zawodników?
Może być opcja numer 2.
Też raczej tak mi się wydaje, że to jest bardziej prawdopodobne. No ale ZG to też niewiele mi pomaga.
Boże.
AG Adrian Gała.
No, bo Adrian Gomólski. A ja też nad tym się głowiłem. Teraz tak.
Ja tak stwierdziłem, że to będzie najlepsze, bo ci blokuje od razu dwa T.
Nie. No. Dobra, wezmę tu Kai Huckenbeck.
Mhm. I teraz KW, możesz znać.
No, albo tu.
No ale za ten dużo staliśmy, że nie znamy.
AG też długo nie znaliśmy.
To jest psychologiczne gierki, to będzie kombinował. <laughs> Cwaniaczek. <laughs> Był taki ziomek, pan Kamil Wielemborek w Pile jeździł. KW, dawaj mi go. Nie, Rafał, miał na imię Rafał.
Kto?
Czekaj, on miał chyba Rafał na imię. W 2005 roku chyba jeździł.
Sprawdźcie.
No, on miał Rafał na imię.
Czy mam szansę?
Masz. No, Rafał się chłop nazywał. Ajajaj! Piła Krosno Gdańsk.
KW to jest coś, co na pewno gdzieś było. Nie no. KW. Wiem. Kamil Wieczorek.
Tak jest. <laughs> Brawo. No to mamy remis. Dobrze.
Ale było ciężko, no.
Było ciężko, no.
Nie wiem, jak ja to skminiłem z tym Wieczorkiem, nie?
No. Spoko.
Boże święty.
Spoko. Mamy pierwszy remis w historii naszych pojedynków, także pierwszy raz nie wygrałeś, pierwszy raz nie przegrałem. Chyba na razie możemy być w miarę zadowoleni. To by było na tyle, jeżeli chodzi o kolejny odcinek naszych quizów. Żegnam Was ekipa kanału Żużlowy Degustator, czyli Piotrek
Dzięki bardzo.
i ja, Rafał. Nie zapominajcie o tym, żeby zostawić łapkę w górę pod tym filmem, zasubskrybować kanał, no i oczywiście napisać w komentarzu to, czego nie wiedzieliśmy, bo pewnie takich rzeczy było całkiem sporo i możecie też samemu spróbować zmierzyć się z tym wszystkim, co tutaj nam przypadło. Także dzięki bardzo i do usłyszenia za tydzień. Cześć!